Witam Państwa serdecznie, nazywam się Grzegorz Leśniak i chciałbym przedstawić Puls Rynku, czyli nasz tygodniowy komentarz ekonomiczny przygotowany dla doradców oraz klientów firmy Profit Doradcy Finansowi. To nie był udany tydzień dla posiadaczy polskich akcji, a to dlatego, że WIG odstawał od notowań swoich większych i starszych kuzynów. Trudno jednoznacznie stwierdzić, co zaważyło na tym, że WIG był na minusie o 0,25%, a amerykański S&P 500 utrzymał swój poziom, a niemiecki DAX wzrósł o solidne 2%. Dane makroekonomiczne nie są złe. GUS potwierdził dobre dane o PKB w trzecim kwartale 1,9% i jest duża szansa, że w czwartym kwartale zobaczymy wzrost jeszcze wyższy. Wprawdzie rozczarowały dane o sprzedaży detalicznej w październiku, która wzrosła tylko o 3,2%, ale na przykład sprzedaż niemiecka spadła zamiast wzrosnąć, a inwestorzy niemieccy w ogóle się tym nie przejęli. Plotka głosi, że wśród zagranicznych zarządzających funduszami inwestującymi na rynkach wschodzących pojawiły się rekomendacje doważania udziału na giełdzie chińskiej, która w ostatnich tygodniach nieźle sobie radzi. A to może oznaczać, że najpierw zarządzający postanowili ściągnąć pieniądze z innych rynków wschodzących, między innymi z Polski, i stąd spadki na warszawskim parkiecie. Traci też rynek obligacji, gdzie również widać było wyprzedaż i wzrost rentowności papierów, za to złotówka pozostawała stabilna, prawie nie zmieniając swoich notowań wobec franka, euro i dolara, a jedynie tracąc kilka groszy wobec funta. Patrząc w perspektywie całego listopada na polski rynek, widać, że giełda dostała lekkiej zadyszki po październikowych wzrostach. 2% na plusie to niewiele, ale jednak to wciąż wzrosty. Gorzej od średniej radziły sobie małe i średnie spółki, poprzedni liderzy wzrostów, ale znowu, licząc od początku roku, wzrosty w okolicach 40% na mWIG-u 40 i sWIG-u 80 to wciąż wyniki imponujące. Najważniejszym pytaniem, które zadaje sobie rynek u progu grudnia, to czy giełda wpadnie w korektę, czy wręcz przeciwnie. Zobaczymy znowu, jak przed rokiem, tak zwany rajd Świętego Mikołaja, czyli silne wzrosty właśnie w końcówce roku, trochę pompowane przez zarządzających dużymi funduszami, aby móc pochwalić się lepszym wynikiem w perspektywie roku i zasłużyć na większe premie. Kluczowe będą wyniki z amerykańskiego rynku pracy, które jeśli pokażą wyraźną poprawę, to może zmobilizują Fed do rozpoczęcia ograniczenia programu do druku dolarów już w grudniu. Sama plotka o tym może nieźle rozchwiać rynki, nie mówiąc już o konsekwencjach faktycznego działania Fed w tej sprawie. Cóż, czeka nas jeszcze sporo emocji do końca roku, a już za tydzień, w następny poniedziałek, będziemy mogli dokonać kolejnej analizy rynku, na którą oczywiście bardzo serdecznie Państwa zapraszam.